Siemaneczko, witajcie serdecznie. Przed nami burza, więc chwila przerwy. Nie wiem, jak to się stanęło, ale mamy przerwę techniczną. Nie no, po prostu powywoziłem śmieci z domu, porzuciłem, właściwie możemy teraz porzucić. Okej, burza idzie. Tutaj jest oznaczenie tak, to można zlikwidować, tu mam naszą bazę, możemy ją porzucić na X-ie. Potwierdzam. Okej. Więc porzuciliśmy bazę. Burza za chwilę przejdzie. No, dosyć duża jest ta burza. Co to? Aha, to jest oznaczenie burzy. Dobra. I ruszamy. Ruszamy w kierunku nieznanego. Tam gdzieś młotek jakiś jest i mamy go odnaleźć. Tutaj chyba ustawiliśmy newsa. Załóżmy, że gdzieś tam mamy ruszyć. Więc wsiadamy na naszą bruczkę i ruszamy. Się dalej. Może jest tutaj. Troszkę już sponiewierana, bo jeździłem jak szalony. No ale co tam. No jeszcze wystarczy, żeby dojechać tam, gdzie chcę i zrobić to, co chcę. Domek jeszcze się trzyma, więc spoczko. Gdzieś tam mamy jechać przez dziką pustynię. Do tego młotka mamy dojechać. Okay. Czy to będzie możliwe? Myślę, że tak. Czerwie raczej nie powinien być agresywny tutaj. Ło, jednak. To by było, aby mnie zeżarł teraz, skurczybyk, nie? No ale na razie jest grzeczny. Był grzeczny. Okej. Spróbuję się trochę odsunąć, bo on będzie szybki. No, tu już coś mamy. No to jest mały jeszcze, co nie? Nie wiem. Nie wiem, po co on się tak wynurza do góry zamiast atakować bezpośrednio.
Okej, mamy zachodnią szczelinę pada. Dalsza podróż ubezpieczenia. Nie, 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 ja protestuję, stanowczo protestuję. Chcecie się bić? Sfatygowali moją giwerę. No, jeszcze postrzelali. Co jest? Coś wybuchło. No to chyba naturalne w tym rejonie, że wybucha wszystko. Tam mamy dotrzeć do tego tam. No dobra. O, właśnie nie możemy wziąć, bo coś nam przeszkadza. Żelazo, tak? Czemu ja to nie... No dobra, wziąłem. <clears throat> Skoro wzięliśmy, to może też weźmiemy tutaj. Lewatywę komu? Okej, pan chciał. Zejdźmy sobie może z widoku. I skoro już tutaj był obóz, to warto go zlutować. Znaczy, co tu mają? Co to jest? Żelazo. Dobra, żelazo nam się przyda, to fakt. Tam coś jest. A to jest jakaś wredna miejscówka. Raczej nie chcielibyśmy sobie tutaj ogarniać dzień. Odkryta lokalizacja. No nie. Proponuję się podleczyć. Dzień dobry. Sabotaż udany. Granata miał. No, chyba nie udało mu się. Chociaż udało mu się prawie. Dobra, granat mu się udał. A ten drugi dopiero. To rozbraja. Oni mieli piasek. Ło, kurwa, co to było?
Co to było, panowie? Dobra, ja się tu leczę. Bo zdobywanie tego miejsca może być kłopotliwe. Wejdź, ja się blokuję tutaj na tych skałach. Dobra, granat poszedł. Ale dobrze, że rzucają granaty, co nie? Ej, wózek mi zniszczysz, cholera. Dobra. Znowu jestem na zero. Przed chwilą się leczyłem. Część. Takie poceny. Tutaj mamy zwiedzone. Tutaj już mamy zwiedzone. Zwiedzaliśmy, przeczytaj. Empty text. Zdeponowaliśmy nasz udział w jaskini zgodnie z ustaleniami. Wiem, że rozmawialiśmy o podziale, ale muszę coś powiedzieć. Owszem, Ilgo dotrzymał swojej części umowy, ale połowę za to, że powiedział nam, jak strażnicy zareagują na odwrócenie uwagi. Przecież to my wzięliśmy na siebie całe ryzyko. Przecież to my wzięliśmy na siebie całe ryzyko. On był bezpieczny. Może dostać 25% i cieszę się, że nie 10%. Proponuję mu powiedzieć, a jeśli się nie zgodzi, wpakuję mu grot. Harkonnenowie w końcu dowiedzą się, że ktoś nam pomógł, a on może się wygadać. On by nam zrobił to samo. Chamsko. Czyli kiwają kolegę. Czekajcie, co ja tutaj dostałem? To jest żelazo, ja bym sobie przygarnął. Dopalacz skutera.
Kurde. Zniszcz przedmiot. To jest złożona maszyneria. I to żelaza 40. Uzyskanie metalu. Dobra, na razie to wywalmy. To weźmiemy, bo to jest ważniejsze. Teraz weźmiemy sobie z tego. No to mamy na lepszy metal. Żelazo jest nam potrzebne. Się nawet nie zastanawiam. No. Dobra, musimy tutaj wziąć i pójść żelazo. Wywalę żelazo. Dobra. Dobra, 7.
Have you any idea what that loudmouth Lazar O'Fane is doing out at the old testing station? His toady was all over the Sukalasus, shooting his mouth off about how his boss was coming into a big supply of water. Enough for the whole sector, he said. Laz is always hatching some mad scheme or another. I think he imagines himself the king of the Kirab. Ha! King of the Kulons, more like.
Różnica tak dla mnie jest nieznaczna, bo nie wiem, kto jest kim. No. Dobrze, co by tutaj wywalić? Piasek, miałki piasek. To by było warte. Wywalmy. Głowa bym przygarnął. Co ja mogę tutaj wywalić? Psia kosteczka. Mamma mia. Części broni. Gdzie jest to żelastwo? Tutaj. Dobra. Tego już nie ruszymy, bo za ciężkie. Bym sobie spuścił.
Tarararara. No to by było złomek wziąć. No właśnie. Denerwuje mnie to, jak ta karta graficzna jest sponiewierana tutaj. Naprawdę nie ma takiego obciążenia dużego. No tak, na pewno to jest dobre wyjście.
Have you any idea what that loudmouth Lazaro Fane is doing out at the old testing station? His toady was all over the Sukalasus, shooting his mouth off about how his boss was coming into a big supply of water. Enough for the whole sector, he said. Laz is always hatching some mad scheme or another. I think he imagines himself the king of the Kirab. Ha! King of the Kulons, more like.
Chciałem po skuter.
Shield on. Press back up. Die. Die.
Co z tym przeciążeniem? Dobra. Człowiek się stara jak może. Wrócimy tutaj przeciążenie tego. Ja tu byłem. To tu jest pełen. Więc musimy o tym zapomnieć. Lecimy sobie dalej. Do młotka mieliśmy jechać. Może tam pojedźmy. Może tędy przycisnę się. Dobra. Jeśli jechać do młotka, to jedziemy do młotka, co nie? Wyrzutnia? No co?
No, to się ktoś wybudował, ale już zrezygnował z budowy. Tam coś ładnego jest. Trzeba zobaczyć, coś kolorowego się pojawiło. Co to ma być, panowie? No jakby radioaktywność. Może tak jest. Dobra, co z tym młotkiem, bo kurde, żeśmy... Dobra, tam coś na górze jest. Tam złomiarze. Czekajcie, gdzie młotek jest? Tutaj. Czy to nie tam biada? Czy to będzie jakieś zagrożenie? No, coś tam jest. Myśmy się włóczyli na ten młotek, to byśmy sobie zeskanowali go. Może znajdziemy tego typa przy okazji.
Eyes on target. Reveal yourself. I need backup. You got it coming. Reveal yourself. I'm coming for you, scum. You will mine. Now. Need to reload. Target found.
Szczerze powiedziawszy. Weź. Nie możemy. Jesteśmy zapchani tutaj wszystkim, co nie?
No wejdź na górę. Zbuduj zbuduj lub wejdź w interakcję z konsolą sublimatną. Dobra, to może zrobimy inaczej. Ja może wyjdę z tego miejsca. My się zaparkujemy sobie gdzieś tutaj. Wejdziemy tam na górę. Zobaczymy, co się tutaj wyprawia. No. Okej. A, dobra, zmęczyła się. Nasza panienka Jabba ma ciężką podróż. Idziemy na młotek. Mistrzu, mistrzyniu, mistrzyni. Nie podoba mi się, jak ona zeskakuje, co nie? Ona zamiast tam wejść sobie na ten, to ona tak bokiem idzie. Zobaczymy? Nie chciałem tam iść, chciałem tutaj obok iść. Po prawej stronie. Dobra, niech odpocznie. Ła! Dobra, puściła się chyba. To będzie ciężki zgryz. To dojdzie. Spadniemy to tam. Dobra, spadliśmy. No to jest z tej strony. Tutaj to by nic nie dało, ja bym tam wlazł. Chcę tutaj wejść. Okay. Wejdę na to, to mi to nic nie da. Musimy tutaj gdzieś. Tam jest jakaś półka skalna. Tam jest półka, a tutaj coś jest. Coś, kobieta.
Jaka jędza! Nie podoba mi się to. Może byś się tak puściła, co? Puść się. Co? No, będziemy spacerkiem. Wolniejsze to jest, ale może być skuteczniejsze. Okay. Się nie lubi łapać. O. Sobie odpocznie troszkę. Proszę, proszę, coś tu mamy. Wygląda jak paszcza jakiegoś potwora, co nie? Myślałem, że to było. Coś jest. O. Się ludzie budują, okej. To coś jest na rzeczy. Coś tu wlazł. Bez sensu by było wchodzić gdzieś, gdzie nie mamy szansy zebrać łupów, co nie? To by mnie zainteresowało. Czekajcie, wywalmy troszkę łupu, żelaza. Gościu ma ciekawą rzecz.
Nie możemy. Ale, no. Ale cena jest ogromna za to. Nie wiem, co on tutaj miał takiego ciężkiego. Dobrze, tak. No to mi nie jest potrzebne. Żelazo mi się przyda. Co to kurwa jest? Ciekawość zabiła kota. A satysfakcja go wskrzesiła. Buick 80. Okej, wyszukuj umiejętności. Buick to była powieść Kinga, którą napisał w latach 90. chyba, jakoś tak. 6. Proszę, proszę. Proszę, proszę. Co my tu mamy? Idź później. Tutaj no, ktoś przylazł na pewno, co nie? Dobra, musimy się i tak pozbyć wszystkich rzeczy. To ja bym proponował tutaj odpalić sobie lancę. Lancę sobie odpalić? Miałem na myśli skaner, żeby odpalić go. Okay. Stój, stój. Tutaj sobie odpalimy go. W miejscu na przykład. Zapakujmy sobie skaner. Tutaj. 6.
Wszystkiego nie zeskanujemy, co nie, no ale przynajmniej coś. Coś nam się pokaże. Na górze coś tutaj jest. Nowy raport z badania. Wschodnia szczelina. Zobacz raport z badania. Uważaj na ruchome piaski i grający piasek na otwartej pustyni. Ruchome piaski mogą być śmiertelne, a grający piasek przyciąga czerwie. Zachowuj czujność podczas przechodzenia przez otwartą pustynię i korzystaj z mapy oraz skanera, aby nie dać się zaskoczyć. Okay. Dobra, moi drodzy, to mała przerwa. A tylko malutka. To nie tak miało być. No to co?